Tutaj jest tata, prezentuję tatę tego gołębia, który będzie na aukcji o numerze trzy trzy trzy, a tata ma numer gołębia jest trzydzieści cztery trzydzieści cztery. To jest wyhodowany gołąb dla nas do rozpłodu. E, tatą tego gołębia jest e, Porsche, e, nazwany Power Porsche Armando, takie łączenie było od Hardy Krugera i myśmy sobie połączyli też bardzo szybkiego gołębia z sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt z samicą, która była drugim lotnikiem okręgu. O, widzę, mam zapisane sześć zero dziewięć miała w A i trzy osiemnaście w B, drugi lotnik okręgu. I zrobiła też jedenaście konkursów. Jeden razy pierwszy, trzy razy drugi miała konkurs, jeden raz trzeci. I, no i widać, że to spasowało. Zobaczymy, czy geny przeszły z samicy, czy z samca, ale no pierwszy, drugi lotnik, pierwszy, drugi gołąb na oddział na sześć tysięcy siedemset to nie przypadek, że te gołębie są tak szybkie. Bardzo inteligentny gołąb. Przepiękny. Fajnie by było, jak właśnie taki młody gołąb już wyda takie potomstwo. Zobaczymy, jak dalej będą leciały te gołębie. Będą się spisywały w lotach. Teraz za tydzień mamy lot pod wiatr, a te gołębie kochają loty pod wiatr. Także na stare loty lotowaliśmy rodzeństwem takie, z takiego samego łączenia. To jak przyszedł lot pod wiatr, no to my tu w oddziale wymietliśmy z sześćset kilometrów pod wiatr, jak było gorąco, to te wszystkie te gołębie z Porsche, co mieliśmy z takiego łączenia, to te wszystkie gołębie siadły w pierwszej piętnastce. Pier-, w, pierwszy, dwu, w dwunastu, dwunastu gołębiach, bo z ojcem sprawdzaliśmy, w pierwszych dwunastu były te gołębie z takiego łączenia właśnie. No zobaczymy jak na młode loty, ale no już jak był pierwszy i drugi na sześć tysięcy siedemset gołębi, to e, takie dziecko e, dajemy na aukcję. Zapraszam.